Przyjęło się, że gdy używamy słowa autorytarny, to zwykle opisując system polityczny czy sposób rządzenia, który pozbawia nas wolności. Jednak tego samego słowa można użyć również odnośnie kultury, w której żyjemy. Ona jest tak samo autorytarna, też odbiera nam wolność. Jednak w subtelny, nieoczywisty sposób. Nie da się bowiem zaprzeczyć, że żyjemy w świecie różnego rodzaju nakazów i zakazów, czy to obyczajowych, religijnych, ale też naukowych bądź światopoglądowych. Od dziecka jesteśmy uczeni podejścia autorytarnego w stylu jest tak i koniec dyskusji. Zaczyna się więc od wychowania. To proces w dużym stopniu oparty na wymuszonym posłuszeństwie, systemem nagród i kar, ponieważ gdy jesteś grzeczny, czeka cię nagroda. W przeciwnym razie spodziewaj się kary. Podobnie jest też w edukacji. Musisz się dobrze uczyć i sprawować, a motywacją są dobre i złe oceny. Z kolei w kościele słyszymy, że jest tylko jeden prawdziwy Bóg, a inne wyznania są błędne. Straszy się nas piekielną męką za odstępstwa od wiary i obiecuje wieczne zbawienie za wierność Bogu i Jego nakazom. Ten komunikat jest ewidentnie autorytarny. Bądź posłuszny, bo jak nie, to Bóg cię ukarze. Przekaz naukowy też bywa arbitralny. Mówi się o jedynie słusznych teoriach, które należy przyjąć, na przykład o wyższości medycyny akademickiej nad naturalną. Zapomina się jednak o tym, że historia nauki to bardzo często kronika błędów, zmian i wypierania starych teorii przez nowe. W sferze obyczajowej również znajdziemy nakazowy przekaz. Oczekuje się od nas postępowania zgodnie z określonym modelem społecznym. Należy mieć rodzinę, ciężko pracować, spędzać wolny czas w typowy sposób, nawet ubierać się zgodnie z narzuconą modą. I nie chodzi mi o to, czy ten styl życia jest właściwy, czy nie. Bardziej o to, że został narzucony przez wychowanie, edukację czy przekaz medialny. Dlatego tak naprawdę nie jest ważne, czego chcesz, tylko to, co powinieneś. Stąd wolna wola, na którą się tak często powołujemy, jest więc de facto złudzeniem. We wszystkich wymienionych sferach rządzą określone sztywne paradygmaty, czy to obyczajowe, naukowe, religijne i tak dalej. A my czujemy potrzebę, wręcz przymus, żeby się ich trzymać. W przeciwnym razie groziłoby nam środowiskowe odrzucenie, krytyka, a w najlepszym wypadku wyśmianie. Sami też reagujemy podobnie, gdy ktoś te paradygmaty kwestionuje. Stosunek do odmienności wyraźnie pokazuje, jak mocno tkwimy w autorytarnym myśleniu. Powszechne jest przecież odrzucanie i krytykowanie poglądów innych niż nasze.
Dlatego większość z nas, bojąc się wspomnianych konsekwencji, prowadzi życie zgodne z obowiązującymi zasadami. Ale też wielu nawet nie myśli o tym, że w ogóle można inaczej. Bowiem autorytarne nawyki są tak mocne, że spojrzenie na życie z innej perspektywy w ogóle nie przychodzi do głowy. Symbolem tego podejścia jest często przytaczany obraz ptaka, który przyzwyczajony do życia w klatce nawet nie próbuje się z niej wydostać. Ciekawe jest też to, że ci, którzy zwalczają wspomniane paradygmaty, i tak zastępują je innymi. Następnie propagują je w równie autorytarny sposób, krytykując czy też wyśmiewając każdego, kto się im sprzeciwia. Zgodnie z zasadą to my mamy rację, a wy jesteście w błędzie. Dobrym na to przykładem jest choćby dyskusja w temacie szczepień. Tutaj zarówno zwolennicy, jak i przeciwnicy szczepionek są tak samo kategoryczni i arbitralni w swoich przekonaniach. Ten przykład pokazuje wyraźnie nasz autorytarny styl myślenia i zachowania, niezależnie od przekonań. W tych okolicznościach trudno więc mówić o tym, że jesteśmy wolnymi ludźmi, a przecież za takich się uważamy. Nasze podejście do życia jest w znacznym stopniu uwarunkowane przez określony kulturowy przekaz. On jest, można powiedzieć, budulcem symbolicznej klatki, w której żyjemy. Tą klatką jest zbiór przekonań, które ograniczają naszą perspektywę. Nie pozwalają spojrzeć szerzej. I paradoks polega na tym, że mimo wolnościowych haseł wielu nie zdaje sobie sprawy, że w tej symbolicznej klatce żyje. Z kolei ci, którzy zaczynają to zauważać, wcale nie są tacy chętni, żeby ją opuścić. Przywykli do takiego życia, stąd prawdziwa wolność wydaje się być dla nich czymś obcym. Dlatego wychodzenie z tej klatki jest zjawiskiem tak trudnym i dość krętym, gdyż nawet gdy uwalniamy się od pewnych przekonań, to bardzo często zastępujemy je innymi. Myślimy, że udało nam się w końcu wyzwolić, jednak w rzeczywistości zmieniliśmy tylko klatkę, ponieważ potrzeba posiadania oparcia, czyli przekonań, które tłumaczą rzeczywistość, które wyjaśniają nam życie, jest silniejsza od potrzeby bycia wolnym. Wolność jest czymś niepewnym, mglistym, wręcz niebezpiecznym. A klatka, w której żyjemy, jest co prawda ciasna, ale daje poczucie bezpieczeństwa. Dlatego większość nadal wybiera życie w błogiej nieświadomości. Do tego przyzwyczaił nas autorytarny, kulturowy przekaz. Przez to my nawet nie wiemy, co to znaczy prawdziwa wolność.
Jednocześnie należy wiedzieć, że to, co się dzieje, jest bardziej złożone niż się wydaje. Ponieważ w rzeczywistości odkrycie, że jesteśmy niewolnikami tak zwanego systemu, jest tylko półprawdą. Gdyż faktycznie wspomniany kulturowy, autorytarny przekaz tworzymy my wszyscy, my ludzie. Tworzy je nasz umysł, który, jak widać, jest autorytarny i jednocześnie niewolniczy. Bo nasza rzeczywistość jest de facto projekcją naszej świadomości. Wszyscy odpowiadamy za to, co się dzieje. Nasz autorytarny, jednocześnie niewolniczy umysł tworzy kulturę, w której żyjemy, a ona z kolei kreuje naszą świadomość. I tak w kółko. Jedno warunkuje drugie, jednocześnie i wzajemnie. Sami więc siebie ograniczamy, sami odbieramy sobie wolność. Mamy więc tutaj swoisty paradoks, gdyż odgrywamy rolę autokraty, jak i niewolnika jednocześnie. Takie życiowe rozdwojenie jaźni. Jedna część naszego umysłu projektuje i tworzy autorytarny przekaz w postaci wspomnianych ograniczeń, nakazów i zakazów, a druga część, ta niewolnicza, projektuje poddanie się tym ograniczeniom i zakazom. Świat zewnętrzny i nasza kultura jest projekcją naszej świadomości, zarówno indywidualnej, jak i zbiorowej. Innymi słowy, to, co cię w życiu spotyka, jest efektem twojego nastawienia, opartego na własnych przekonaniach. Oczywiście chodzi tutaj głównie o przekonania, których nie jesteś do końca świadomy, bo wiadomo, że każdy chce być wolny. Jednak na głębszym poziomie, właśnie tym nieświadomym, masz bardzo mocny wzorzec bycia zarówno autokratą, jak i niewolnikiem. Dlatego moment, gdy zaczniesz to sobie uświadamiać, może być początkiem do zmiany. Gdy zaczniesz odkrywać, kiedy twoje zachowanie przypomina postawę niewolnika, a kiedy autokraty. Przykładowo, czy zdarza ci się bezrefleksyjnie ulegać cudzym wpływom, opiniom i modom? A może sam narzucasz innym swoje przekonania i krytykujesz każdego, kto się z tobą nie zgadza? W pierwszym przypadku prezentujesz więc postawę niewolnika, a w drugim autokraty. I tak na zmianę. Raz jesteś jednym, a raz drugim. Te dwie postawy towarzyszą ci niemal codziennie. Obie tworzą określone nastawienie do życia. Jeśli na przykład nie wiesz, czego chcesz i potrzebujesz wskazówek, wówczas nieświadomie oczekujesz od życia, że ktoś ci je podsunie. Będziesz więc słuchał różnych autorytetów i kierował się ich zaleceniami, czy to w sferze obyczajowej, religijnej czy naukowej. W pewnym sensie oddajesz więc innym władzę nad swoim życiem. Albo działasz odwrotnie. Sam używasz własnej władzy, kontrolując i wymuszając określone zachowanie innych. Czy to jako rodzic wobec swoich dzieci, szef wobec pracowników albo ksiądz, który zajmuje się rządem dusz.
Opisane sytuacje to typowe postawy bądź to niewolnicze, bądź autorytarne. Znamy je z codziennego życia. I jak już powiedziałem, wszyscy to tworzymy przez stan naszej świadomości. Dlatego jeśli chcesz zmiany, to oprócz uświadomienia sobie tych dwóch przeciwstawnych postaw, potrzebujesz się dodatkowo skupić na samym sposobie myślenia, a mniej na walce z tak zwanym systemem. Ponieważ to, co się dzieje w twoim życiu, jest odbiciem twojej świadomości. Dlatego w pierwszej kolejności zajmij się tą świadomością, swoimi przekonaniami. Poznaj je i zacznij zmieniać, a zobaczysz, jak stopniowo będzie to wpływać na twoje życie. Zobaczysz, że prawdziwa wolność jest wyrazem stanu twojego umysłu. Dziękuję.